Siema, widzę dzisiaj kolejny nudny odcinek. No, oczywiście nikogo z nami nie ma. E, tak. Dobra, witamy Filipka!
Witam! Widzowie, witam!
A jednak ktoś jest z nami. No, jak widzicie, Filipek jest z nami. Teraz będzie nagrywał ze mną odcinek.
Widzowie, gramy Hello Neighbor.
Drugą część, drugą, teraz nagrywamy, widzowie, ogólnie drugą część. Jak, jak gramy w Hello Neighbor.
Hello Neighbor.
Pozdrawiam moją całą, całą klasę moją pozdrawiam ogólnie z tego, co robię.
On tu będzie, on tu będzie, on tu będzie. No.
I ogólnie wszystko, co, zrobi, co zrobiłem dla was, proszę docencie to łapką w górę i, subsy- i subskrypcją.
No.
Dlatego zanim y, rozbiję albo coś zrobię tutaj, y, to musicie zostawić łapkę w górę. Na trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden.
Zostawiliście pewnie, dlatego muszę tu wskoczyć i pójść sobie tutaj. Tak, odłączymy najpierw chyba prąd, bo tak trzeba.
Mhm. Tak.
I dlatego y, musimy tutaj iść. No, nie wiem co robię.
<laughs> Co ty robisz?
Musimy to do góry wziąć.
Cio, cio.
Musimy włączyć prąd, bo jest...
Эй, я мирдаги, бардо жалаповать на мой накал, личисец. Сегодня растает редичная, зыдоблачная.
Nie, wyłącz to, bo ja, bo ja nie mam prawa do, do tego. No, Sigma. Tak, yy, czy coś tu jest? Pewnie nie ma, dlatego yy, zaraz to idziemy.
Mm. Jezu, wiesz, że to jest mój pierwszy odcinek, że ja z kolegą nagrywam?
No, idziemy tutaj. Zamknięte.
O, tu gdzieś będzie. Jezu, jak się wystraszyłem.
Bo...
Otwarte.
Ej, latarka tu pewnie będzie.
Może w wannie.
Nie ma.
W wannie może.
Nie ma.
Oho.
Jego na razie nie ma.
Zamknięte. Otwarte. Ojej.
Dobra. Idziemy sobie na razie tu, widzowie. Dobra, Filipek, komentuj, coś tu się dzieje, bo to nudne bez ciebie jest na razie.
Dobra. Jesteśmy w jakimś pokoju, gdzie coś...
A oni cię tak nie słyszą daleko.
O Jezu, ale sobie usiadłem.
Dobra, dawaj, chodź tu.
Dobra, no widzę przecież kota.
Weź, no chodź tu.
Co? Jak, co to?
To.
Jezu, myślę, że ty pierdzisz.
Zatrzymaj to. <laughs> Ja
Widzowie, ja myślę, że on pierdzi.
Dobra, jest tu latarka, mamy. Bierzemy ją. Chodź tu, bo ty jesteś potrzebny mi.
Idę. O nie, tutaj są siki!
Nie ma. Ej, ty wiesz, ja chyba... Nie, żartuję. Żartuję specjalnie, żeby ten.
O, latarkę masz.
No Filip, nie żartuj, bo tam takich odcinek nie można. Dobra.
Gdzie on jest?
Tutaj jest otwarte.
To czyli tu też byliśmy.
Kurde. Nie, latarkę wyrzuciłem.
Tu jest.
Już.
Włącz ją.
Nie ma, nie ma, nie ma. I będziemy tak ciągle iść. To jest coś, nie ma. Tutaj. Bierzemy krzesło. Palamy. Coś jest, nie ma, ale palamy krzesło. No tak. Siemano, siemano. Mamy tutaj przejść.
On tam był.
Ej. Ej, ja myślałem, że on będzie później. Idzie, ja szybko biegnę tutaj. To nie jest sens.
Dobra, tutaj wtedy rozwaliłeś, to ja pamiętam.
Dobra.
Nic nie ma.
Ej, nie!
Co jest? No to jest to zasilanie.
To jest instrukcja.
No.
Kurde. Muszę jakoś tam wrócić i włączyć prąd. Tylko jak? Pytanie takie.
Dobra, ej. Nie ma go nigdzie, to zamknięte.
Zamknięte.
Tutaj był.
Włączamy prąd. Biegniemy tam.
To się otworzyło.
No, no, otworzyło się.
Nic nie ma.
Mamy to włączone. Otworzyło się tutaj, możemy iść, dobra. Uwaga. O nie.
O, hej, stary!
Uciekamy, uciekamy.
Siki?
Tak. Nie, nie, nie.
Nie ma. I co?
Potrzebujemy...
Co się stało się, widzowie?
O nie. Akt, akt drugi.
Pobarykadował.
Nie mam latarki. Aha. Ja stąd teraz się nie wydostanę, przysięgam. Co? Jak? Ja to tutaj idę.
Nie masz latarki, zabrał ci ją.
Dobra, po ciemku będę. O! Ej! Wyszłem! Chyba.
Wyszłeś, no.
Co jest? Co on tu zrobił? Czekaj. U. Śmieci. Lornetka.
O, lorneta.
<coughs>
Nie ma go, jest czysto.
U.
Wyjdź.
No tu nie ma. Ej, mama! Ej, czerwony klucz. Potrzebuję.
Dobra, widzowie, na razie tu nic nie ma.
Nie ma tu nic. Też nic nie ma.
Śmieci. Drabina.
To może po poręcz pójdę. To jest tak?
Nie no, nic nie ma. O, patelnia. Czemu?
Nie wiem, później po to wrócę. Najpierw mam patelnię.
Patelnia. A byś mógł się bić?
Muszę coś znaleźć. No, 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 mogę.
To gdzie on jest?
<coughs> Nie wiem.
To włączymy.
Lepiej.
Ej, to bierz, bierz tę patelnię.
Czekaj. Basket, basketball.
Trafił. Co to jest?
Nie, nie.
Wejdzie. Zeskocz. Bierz piłkę!
Nie mogę.
Biegnij.
Nie bieg. Nie, nie biegnie na razie. <clears throat>
Idzie.
A, dusił mnie. Dobra. Nie wiem, widzę, czy to mi się uda, ale odkryliśmy nowy ten. Więc to chyba na tyle. Na razie.
No.
Więc to możemy chyba na razie ten, bo Filipek jest u mnie, a my chcemy jeszcze się pobawić.
Mhm.
To my możemy coś, to, to na tyle. W następnym odcinku coś wypróbujemy. To na razie.
Pa!